Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj stretching. Rozciągamy się, rozciągamy wszystkie mięśnie. Stretching właściwie nie buduje mięśni, tylko je uelastycznia, rozciąga. Dzisiaj zajmiemy się również mięśniami głębokimi, które są mniej więcej tutaj w tym miejscu zlokalizowane. One są połączone ze strukturą całego naszego układu nośnego i one są bardzo ważne. Uruchomienie ich wpływa również na funkcjonowanie całego naszego systemu poruszania się. Zaczynamy. Zaczynamy oczywiście jak zwykle od rozgrzewki. Rozpoczynamy od rozgrzania szyi. Polecimy sobie tak od do góry do dołu. Najpierw leciutko głowa na boczek, bardzo lekko. Jest to nasze pierwsze ćwiczenie, a kark tutaj jest dość wrażliwy. 2, 3, 4, 5. Wyprostowujemy się. Druga strona. Raz, 2, 3, 4, 5. Powrót do pozycji wyjściowej i na dół głowa. Raz, dwa. Mocno próbujemy tutaj rozciągnąć napięcia, które się znajdują na karku. 3, 4, 5. Wszystkie nasze kłopoty niestety lądują w tym miejscu. Pozycja wyjściowa, rozluźniamy się. Do tyłu głowa. Raz, 2, 3, 4, 5. A teraz ramiona do przodu. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy się i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5. Chwileczkę przerwy, króciutki oddech. Powalniamy tempo. A teraz rozluźniamy biodra. Raz, dwa, krążymy, a górna część ciała jest nieruchoma. 3, 4, 5. I w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5. Pozycja wyjściowa i do góry jeszcze barki. Raz, 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy się. I w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4, 5. I jeszcze raz biodra. Teraz już mocniej, energiczniej. Raz, 2, 3, 4, 5. Krótki oddech. I druga strona. W drugą stronę jedziemy. Raz, 2, 3, 4 i 5. Uf. Przerwa. Dobrze. Teraz rozciągniemy sobie kręgosłup. Nachylamy się bardzo powoli, bardzo powoli. Ruch wychodzi oczywiście z biodra.
Leciutko, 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 leciutko. Jak już jesteśmy w pozycji prawie że poziomej górnej naszej części ciała w stosunku do podłoża. Oddech i próbujemy jeszcze głębiej. Raz, dwa. Naciągamy sobie tutaj tą tylną taśmę. Nogi staramy się mieć proste. 3, 4, 5. Oddech, wdech i z wydechem jedziemy dalej. Raz, dwa, 3, 4, 5. Oddech i wydech. Robimy to bardzo powoli. Mięśnie powoli przyzwyczajają się do nowych zadań. 2, 3, 4, 5. Chwilę zostajemy, oddychamy. Jak damy radę, poprosimy mięśnie o jeszcze większy wysiłek. Raz, dwa, 3, 4, 5. Nogi staramy się mieć prosto. Wdech, wydech. Jak damy przerwę mięśniom, to one rzeczywiście poddają się, prawda? I ćwiczą intensywniej. Raz, dwa, 3, 4, 5. Ile damy rady? Jak ktoś już został po drodze, to zostaje. <laughs> A kto jeszcze da radę się rozciągnąć tutaj więcej w tym odcinku wzdłuż całej tylnej taśmy, wspaniale. Oddech i spróbujemy jeszcze raz. Raz, dwa, 3, 4, 5. No to ja pasuję. Nie wiem jak wy Państwo. Zostajemy chwilę w tym maksymalnym dla nas ułożeniu. Czujemy miłe rozciąganie. Przeciągamy się raz w jedną stronę, raz w drugą. Rozciągamy ciało. Podpieramy się na goleniach albo na stopach, jak ktoś dotrwał do tego momentu. I powoli przemieszczamy się do góry, chwytamy się za kolana. Głowa jedzie ostatnia, dlatego że byliśmy cały czas nachyleni, żeby krew zdążyła odpłynąć nam z głowy. 4, 5, rozluźniamy się. Jedna strona, druga, raz, dwa, 3, 4, krążymy, 5, 6, stajemy prosto i próbujemy jeszcze raz się rozciągnąć, tak, uwaga, nachylamy się, ruch wychodzi oczywiście z biodra, kręgosłup jest prościuteńki, 2, 3, 4, 5, oddech, z wydechem jedziemy dalej, raz, dwa, 3, 4, 5.
Wdech, wydech. Chwilę dajemy mięśniom przyzwyczaić się do nowego wysiłku. I z wydechem jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy. I z wydechem jeszcze posuwamy się do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czujemy na pewno rozciąganie tutaj mięśni. Cudnie, one normalnie nie ćwiczą. To jest właśnie część naszej strategii polegających na uruchamianiu mięśni głębokich. Wdech. I z wydechem jeszcze próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Opieramy się. Jeżeli ktoś doszedł do podłogi, to opiera się o podłogę, a jeżeli został gdzieś na goleniach, to sobie podciągamy się wszyscy leciutko, powoli do góry. Bardzo powoli i głowa oczywiście jedzie na samym końcu. Powoli się wyprostowujemy. Oddychamy, rozluźniamy. Teraz jeszcze raz zrobimy skłon i rozciągniemy sobie po kolei tylną taśmę na naszych nogach, tak? Od pośladków do stóp, tak? Uwaga, jedziemy ostatni raz. <laughs> Powoli, powoli. Trzeci raz to już nam pójdzie fantastycznie. 2, 3, 4, 5. Oddech. I z wydechem jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Plecy cały czas proste. Wdech i wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz po takich rozciągnięciach to prawdopodobnie wszyscy dadzą radę przynajmniej czubki palców położyć na macie. A jeżeli nie, to gdzieś w tej okolicy, ale lepiej, żeby to były, tak? To żeby to była mata. I rozciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Dobrze. Chwytamy się za nogi i powoli, powoli, bardzo powoli. Jesteśmy na kolanach wszyscy, mam nadzieję. Hops. Powoli, powoli, powoli wstajemy.
Rozluźniamy się. A teraz sobie uklęknijmy. Tak. Jesteśmy wszyscy w klęku. Jeżeli ktoś ma kłopoty z kolanami, może sobie je lekko podwinąć, czy w siadzie skrzyżnym. Tak, jesteśmy prosto. I teraz przechodzimy raz na jedną stronę, raz na drugą. Robimy to bardzo powoli, tak? Rozciągamy sobie tutaj te fragmenty naszego umięśnienia. Uwaga! A można się też i tak podeprzeć, jak ktoś ma, może nawet będzie lepiej. Raz, dwa i powoli wykonujemy, tak? Staramy się dość głęboko. 3 i rozciągamy sobie tutaj mięśnie. 4, 5, 6, 7, 8, 9, o, wspaniale. I 10, tak? Rozciągamy się. Zmieniamy teraz pozycję. Jedna noga zostaje na macie, a drugą chwytamy za stopę i podciągamy się ją do góry. Staramy się, aby ona była wyprostowana, tak? Hops. I podciągamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę. Króciutki oddech. Dajemy szansę rozciągnąć się mięśniom. I jeszcze raz z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Oddech. Przemieszczamy teraz nogę lekko na boczek. Tak. Oddychamy. I z powrotem ją dajemy do przodu. I powoli opuszczamy. Rozluźniamy się. Nie zmieniamy jeszcze pozycji. Jeszcze raz chwytamy stopę za obydwoma rękami. Hops, wyprostowujemy nogę, tak? Hops. Oddychamy. I z wydechem jeszcze podciągniemy się. I następny wydech. I następny wydech. Tak. I następny wydech. Odkładamy nogę na boczek lekko. Chwileczkę oddychamy. Przemieszczamy ją z powrotem do przodu. Opuszczamy. Rozluźniamy się.
Tak. Zrobimy sobie przerwę. Wracamy do pierwszego ćwiczenia. Siedzimy na kolanach, tak? Opieramy się leciutko i raz, powoli, tak? Pozycja wyjściowa, dwa, pozycja wyjściowa, trzy, 5 razy, tak? 4 i 5. Wracamy do poprzedniego ćwiczenia. Jedna noga zostaje, tak? Rozciągamy ostatni raz tą nogę. Hops, chwytamy się za stopę. Podciągamy do góry, tak? Chwileczkę siedzimy. Oddech. I z wydechem podnosimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Jak damy radę, to podciągniemy się jeszcze, a jak nie, to zostajemy w tym położeniu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odkładamy nogę na boczek, wyprostowaną. Siedzimy chwileczkę i do przodu i opuszczamy ją, tak? Rozluźniamy się. Teraz ta noga wędruje na matę, położymy ją. Chwileczkę odpuszczamy. Dwa spokojne oddechy. Tempa powolne, tak? Bo to jest stretching. Uwaga, hops, powoli wyprostowujemy tą nogę, tak? Najpierw powoli, bo mięśnie muszą się powoli przyzwyczaić. Oddech, wdech, wydech. I jeszcze, uwaga, wdech i wydech. Tak. Wdech i wydech. Noga prosta. Wdech i wydech. Odciągamy nogę na boczek. I wracamy, tak? Wracamy, opuszczamy nogę, rozluźniamy mięśnie. Tak. Wracamy do ćwiczenia. Jeszcze raz zróbmy to ćwiczenie. Hops, podnosimy nogę do góry. Hops, wyprostowaną, tak. Wdech i wydech, tak. Oddychamy, wdech, z wydechem podciągamy. Wdech, wdech, wydech, wdech, wydech. Jak damy radę, to jeszcze podciągniemy. Raz, wdech i wydech. Musimy czuć porządnie rozciąganie się tutaj z tyłu, tak. Odciągamy nogę na boczek.
Wracamy do pozycji wyjściowej i odkładamy nogę z powrotem. Rozluźniamy się. Przechodzimy do pozycji na kolana. Siedzimy sobie, tak? No, rękoma oprzyjmy się do przodu, tak? I powoli, tak? Rozciągamy mięśnie sobie boczne. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyjściowa. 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 Rozluźniamy się. I ostatni raz wracamy do rozciągania nogi. Hops. Ta noga siedzi sobie tutaj, leży na podłodze, na macie. Oddech. Łapiemy stopę i do góry. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech i z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Uelastyczniamy sobie te wszystkie zblokowane mięśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga na boczek. Tak. Do przodu i wracamy. Tak. Kładziemy się teraz na boczku. Tak. Jesteśmy wyprostowani. I teraz rozciągniemy sobie wewnętrzne mięśnie ud, tak? Po kolei, tak? Podnosimy nogę i rozciągamy ją w ten sposób, tak? Uwaga. Leżymy. Staramy się tutaj mieć stabilną mniej więcej pozycję i uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę w tej pozycji. Oddech i spróbujemy z wydechem jeszcze pogłębić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy powoli nogę. Chwileczkę oddech. Dwa. Oddechy. Zwalniamy tempo. I jeszcze raz noga. Hop. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. I z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech.
I z wydechem jeszcze raz próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powoli opuszczamy nogę. Chwilę odpoczywamy. Jesteśmy cały czas na boczku. I ostatnie ćwiczenie na tą stronę. Podnosimy nogę i rozciągamy sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech i z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to mamy tę nogę wspaniale rozciągniętą. Rozciągamy jeszcze ostatni raz drugą nogę. Kładziemy się na tę stronę. Tak, jesteśmy na boczku. Zaczynamy, wiadomo, bardzo powoli. Podnosimy nogę. Raz, dwa. Nie robimy nic na siłę, powoli. 2, 3, 4, 5. Zostajemy w tej pozycji. Wdech i z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech. Tak, i z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I opuszczamy nogę. Chwileczkę odpoczywamy. Wdech, wydech. Podnosimy jeszcze raz nogę. Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy w tej pozycji. Wdech i z wydechem jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nogę opuszczamy. Rozluźniamy się. No i teraz Alzheimer, chyba trzeci raz trzeba powtórzyć, <laughs> nie liczyłam. Jeżeli jest to czwarty raz, to przepraszam. <laughs> Ok, podnosimy ostatni raz nogę. Jeżeli to czwarty raz, to po prostu łatwiej nam będzie to wykonać. <laughs> Hops. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. I z wydechem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, wdech i z wydechem raz, dwa, trzy, cztery i pięć. No to mamy nogi porządnie rozciągnięte, ale nie mamy jeszcze rozciągniętych przodów nóg, dlatego kładziemy się na brzuchu. Wyciągamy się najpierw na całą długość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podkładamy sobie ręce pod brodę.
Tak, łapiemy się za nogę, za stopę i bardzo lekko, tak? Pierwsze ćwiczenie bardzo lekko. Staramy się piętą dotknąć do pośladka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Oddech. Z wdechem leciuteńko jeszcze pogłębiamy, ale bardzo lekko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa. Oddech i z wydechem bardzo powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Postępujemy tak do pierwszego wyczuwalnego dyskomfortu na przodzie uda, tak? Chwileczkę oddychamy, rozluźniamy się. Opuszczamy sobie znowu brodę na rękę. Podnosimy drugą nogę. Łapiemy się w okolicach przegubu i bardzo powoli, bo to jest pierwsze ćwiczenie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa, oddech. I z wydechem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przerwa, oddech. I jeszcze raz z wydechem. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Tak? Zauważmy, że po każdej przerwie po prostu mięśnie się poddają i rzeczywiście łatwiej się rozciągają. A i właśnie o to nam chodzi, żebyśmy mieli elastyczne mięśnie. Powoli opuszczamy sobie nogi obydwie na matę. Jesteśmy w pozycji sfinksa w tej chwili. Podnosimy lekko głowę. Dłonie kładziemy sobie na matę, nie zapadamy się na barkach. Raz, dwa, trzy. Staramy się leciutko do tyłu odchylić. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę. Oddech. A teraz podciągamy się na kolana. Przechodzimy do pozycji deski. Sprawdzamy, że rzeczywiście nadgarstki, żebyśmy tak mieli mniej więcej pod barkami, a stopy, żeby były mniej więcej na równej linii z biodrami, mniej więcej. I układamy ciało w jednej płaszczyźnie. Stoimy, nie zapadamy się na barkach. Wszystkie mięśnie aktywne, tak. Odciągamy sobie jedną nogę w ten sposób, tak, i odkładamy, tak. I teraz druga noga, hop, i odkładamy, tak. I jeszcze raz, hop, i odkładamy, hop, odkładamy, robimy przerwę, zostajemy w pozycji deski, dwa oddechy i wracamy do ćwiczenia. Raz, wyciągamy się, dwa, Wyciągamy się. Pozycja deski. A teraz leciutko na jedną stronę. Oddech. Pozycja wyjściowa. Na drugą stronę. Oddech. Pozycja wyjściowa. Jedna strona. Oddech. Pozycja wyjściowa. Oddech. Kładziemy się, opadamy kolanami na matę. Rozluźniamy sobie mięśnie. Krążymy mianowicie biodrami w jedną stronę. 3 razy tak i w drugą. 2, 3. Przechodzimy do pozycji kota, czyli znowu sprawdzamy, czy mamy nadgarstki mamy pod barkami, a czy kolana są pod biodrami i rozciągamy sobie mocno kręgosłup do góry, głowa na dół. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Podnosimy głowę, rozciągamy się i jeszcze raz głowa na dół i głowa do góry. Przeciągamy się, przechodzimy do tyłu, rozciągamy mocno ręce, ręce zostają w przodzie, rozciągnięte palce. Tak, a teraz płynnie przechodzimy do przodu, stajemy na naszych rękach, nogi są luźne, podnosimy głowę, jesteśmy w pozycji psa z głową do góry i znowu przechodzimy do tyłu, rozciągamy się mocno i przechodzimy do przodu, podnosimy lekko głowę. Siadamy sobie teraz w pozycji siadu skrzyżnego. Siedzimy prosto. Oddychamy, wyrównujemy oddech, nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Jeszcze raz nos, usta, ręce mocno do góry, nabieramy mocno powietrza i z wydechem opuszczamy. I układamy je sobie dłonie <laughs> na splocie słonecznym i jesteśmy szczęśliwi i aktywniejsi i sprawniejsi. Do jutra. Jutro joga.